Dobry, jestem sądeczanką. W tym tygodniu rozpoczął się proces księdza, który byłego proboszcza kilku parafii w diecezji tarnowskiej. Ten proces rozpoczął się właśnie tutaj w sądzie w Nowym Sączu. Ksiądz jest oskarżony o molestowanie kilkudziesięciu, dokładnie dwudziestu dwóch chłopców przed kilkudziesięcioma laty. W tym czasie reakcja Kościoła według mnie jest bardzo bulwersująca, nie jest taka, jak powinna. Na przykład w Czechach. Oficjalne stanowisko Kościoła jest, ktokolwiek wie o podobnych skandalicznych sytuacjach z przeszłości, powinien natychmiast zgłosić się na policję z tymi informacjami. W tym samym czasie słyszymy chociażby od arcybiskupa Gądeckiego skandaliczne słowa e, nienawistne e, o tęczowej zarazie. E, chyba wszyscy wiemy, co się pod tym kryje i jak dalej rozwinął swoją myśl. I tutaj pytanie do księdza, jak ksiądz się odnajduje w tej rzeczywistości i dla, dlaczego tak mało słyszymy od osób ważnych w Kościele, czyli od e, e, przewodników duchowych, od innych księży, e, słów, e, ja się z tym nie zgadzam.
Znaczy pytanie, jak ja się odnajduję w tym jest, no pewnie to nie jest komfortowa sytuacja i, i dość trudna. Wiele wieków cieszył się szczególną pozycją też, jeżeli chodzi o stronę prawną. Było forum dla księży, dla duchowieństwa, osobny system prawny i osobny system prawny dla świeckich. I świecki system prawny w zasadzie nie miał prawa, poza nielicznymi wyjątkami, sądzić duchownych. Oczywiście w naszym państwie tak już nie jest, ale ta mentalność została. Mentalność Kościoła, który uważa, że powinien swoje sprawy na swoim podwórku załatwiać. Nie? I teraz dochodzimy do tego, że jednak tak nie może być. Tą mentalność trzeba przełamać. I to nie jest łatwe, bo to było przez wieki. I to też nie jest łatwe wewnątrz Kościoła, że musimy mówić o rzeczach, które przedtem załatwialiśmy w swoim gronie, był osobny system, osobna inkwizycja i tak dalej, i tak dalej. Natomiast zagrożenia są dla mnie największe dlatego, że to jest wykorzystywane politycznie. No i wtedy wszyscy się bronią, stoją na swoich pozycjach, krzyczą, a nie rozmawiają. Nie? I to, to hamuje.